Pytać i domagać się to jedyne wyjście dla pacjentów po wprowadzeniu nowej ustawy refundacyjnej.
Pacjent przede wszystkim powinien zapytać farmaceutę, czy przypadkiem ten lek nie ma tańszego odpowiednika, ale niekoniecznie jako innego leku, tylko czy nie ma na przykład w opakowaniach tańszego odpowiednika, bo co się okazuje, że niektóre leki, te, które mają większe opakowanie, kosztują dużo taniej niż te, które mają mniejsze opakowanie. Więc może wówczas pacjent, wiedząc o takim przypadku, przy kolejnej wizycie u lekarza poprosić: panie doktorze, proszę mi wypisać nie 2 razy po 14, tylko jedną 28, bo ja sobie wykupię i będę to zużywał przez miesiąc. Dlaczego? Bo będę miał za 3,20 lek, a nie za 16 zł. Domagać się od lekarza, żeby określił lekarz pacjentowi, jaki będzie koszt jego kuracji. Lekarz nie może mu zapisywać leku, jeżeli nie wiadomo, czy pacjenta jest stać na tę kurację, bo może być kuracja tańsza i kuracja droższa. Ale to jest obowiązek lekarza. Ja wiem, że lekarze się od tego odżegnują, twierdzą, że oni są tylko od leczenia. Ta nowa ustawa wprowadziła, czego nie było dotychczas, tak zwane różne odpłatności za te same leki. I w jednej chorobie lek jest na przykład za ryczałt za 3,20, a w drugiej chorobie jest lek za pełnopłatny. Jeżeli teraz w założeniach jest tak, że jeden lek się można tylko podać w momencie, kiedy już wystąpiły objawy i on jest na ryczałt, a jeżeli my wiemy, że choroba nieuchronnie zbliża się do wystąpienia tych objawów i my ten sam lek musimy zapłacić pełnopłatny, a różnica jest między 20 zł a 800 zł, to to jest naprawdę jakieś nieporozumienie. Są jeszcze niektóre leki, które pacjent przedtem kupował i wiedział, że ma refundowane, bo na ogół lekarz mówił, albo on wiedział, że pani farmaceutka mu liczy tam odpłatność. Dzisiaj one są, nie są, znaczy firma nie zgłosiła do refundacji, ale warto zapytać, czy przypadkiem lek nierefundowany nie będzie w tej samej cenie co refundowany, albo może nawet i tańszy, bo takie przypadki też są.